Organizatorem imprezy jest firma Provide Promotions. W tej chwili jest, jest nas tylko dwóch. I to jest trzecia impreza z kolei.
Młodzież potrzebuje czegoś innego niż e, ta Polonia, do której jesteśmy przyzwyczajeni, także chyba to jest przede wszystkim pierwsza rzecz. Promowanie polskiej muzyki troszeczkę innej niż do której jesteśmy przyzwyczajeni tutaj. Zespołów jest bardzo dużo, musimy wprost odrzucać zespoły. Zespoły się proszę, żeby tutaj grać i potrzebują promocji i chcą, żeby Polonia nie usłyszała, że sobie dobrze radzą.
A my jesteśmy po prostu po to, żeby im pomóc.
Chcemy zrobić fajną rock'n'rollową rodzinę, która sobie nawzajem pomaga. Brak tej muzyki, jest straszna posłucha na taką muzykę, także wiesz, taki pomysł istniał zawsze w naszych głowach od dawna i zrealizowaliśmy go po raz pierwszy trzy lata temu, dla... bo chcieliśmy to od zawsze, od zawsze robić i narodziło się to, sfinalizowaliśmy to trzy lata temu. Przez pierwsze dwa lata robiliśmy po prostu konkurs, zespoły się zgłaszały, wysyłały swoje demo, C D, cokolwiek miały. W pierwszym i w drugim roku wybraliśmy praktycznie według swojego gustu i uznania, a teraz już czekamy, jak ludzie na, do nas na stronę wchodzą, mówią, co im się podobało, także idziemy na gusta ludzi. Kto dobrze zagrał w tamtym roku.
I tak samo ogłaszamy, które zespoły chciałyby zagrać na naszym festiwalu. Po prostu jest ogłoszenie na stronie naszej. Także przed festiwalem do miesiąca czasu zespoły się zgłaszają.
Też nie chcemy mieć, e, chcemy mieć zróżnicowanie zespołów, nie chcemy iść tylko w jeden kierunek muzyczny, ale od bluesa do muzyki ciężkiej. Wszystko, co jest po, po, po środku, ma szansę i chcemy to mieć. Ale na, ale na pewno Mrokowisko też oddaje jakiś tam pewien klimat tych y, koncertów rockowych z Polski.
Troszkę większe.
Na pewno sentyment też tutaj gra dużą rolę. Nagród jako takich nie mamy, ponieważ, ponieważ e, nie myślę, że jest coś takiego jak nagradzanie za coś, co ktoś uważa za swoją twórczość.
Na razie jeszcze nie ma.
W każdym razie traktujemy wszystkie jednakowo i promujemy je na swojej stronie. E, staramy się ich C D sprzedać gdziekolwiek i ktokolwiek chce to kupić, dostanie to C D. Także jeszcze raz, na naszej stronie można zobaczyć wszystkie zespoły. w w w kropka polska scena rockowa U S A. Zapraszamy, możecie zobaczyć wszystko to, co było lub to, co będzie, lub to, co ma szansę zaistnieć.
I can see your pain. I can see your heart. I know you're afraid. Remember all the things we've done. I co wy na to jest zajebiście czy nie? Odezwijcie się! Ja, o co chodzi? Jesteście tu nareszcie! Patrzę tutaj znajomą twarz. Witamy!
E, plany na przyszłość. E, będzie publika, będą następne mrokowiska. Cała impreza prawdopodobnie się rozwinie na większą skalę.
Nam, nam osobiście podoba się pomysł dwudniowy festiwal, gdzie można namioty, mogą ludzie przyjechać i mieszkać od razu w miejscu, gdzie jest koncert. Tak jest nasze, taki jest nasz plan na przyszłość. Czy to się uda, zależy to wszystko od finansów, od publiczności, od wielu jeszcze czynników, ale taki jest nasz plan, żeby to troszkę było większe.
Kto, kto finansuje te teraz, dzisiejszy
Kto finansuje? Finansuje to Provide Promotions, czyli e, nasza firma. E, nie wiem, czy można to powiedzieć, ale to jest nasza kieszeń, e, ciężko jest nam znaleźć sponsorów na to, także <laughs> możemy to uznać.
Znaczy w tym, w tym roku mamy troszeczkę sponsorów, więcej, więcej niż ostatnio.
Tak, trzeba, tak, trzeba przyznać, że są sponsorzy, w każdym razie to jest jakaś tam część tego, reszta e, to są nasze pieniądze i e, przyjemnie się, przyjemnie się wydaje, naprawdę duża radocha i fan, dla fantastycznych ludzi można to robić. Kochajcie rock'n'rolla, bawcie się muzyką, um, chyba najważniejsze.
Przyjeżdżajcie na Mrokowisko.
I też nie tylko na Mrokowisku, przyjeżdżać na inne imprezy, promujcie, pomagajcie e, polskiej muzyce, która potrzebuje tego wsparcia troszeczkę.
Świetna zabawa.
Cześć wszystkim! Lecimy z koksem już. Zespół After Image.
Halo, halo, halo. W imieniu organizatorów po pierwsze bardzo, bardzo gorąco dziękujemy wszystkim z Państwa, którzy przyjęli nasze zaproszenie i tak licznie przybyli na Mrokowisko. Po drugie, e, nawet nie wiedzieliśmy, że mamy tak piękną, tak wspaniale potrafiącą się bawić młodzież. Ale młodzieży radzimy, uważajcie na kręgi szyjne. Za dużo kosztuje masaż, żeby to naprawić. Po trzecie mamy niespodziankę. Zaraz po koncercie, po zakończeniu, zapraszamy wszystkich bardzo gorąco do Stadion Cafe, gdzie będziecie, ci, którzy się spóźnili, będą mogli zobaczyć to, co stracili, albo w ogóle pooglądajcie siebie, bo jesteście cały czas kręceni. A najważniejsze, już teraz na scenie reprezentanci Connecticut Subdivision. Troszeczkę, troszeczkę lżej, troszeczkę bardziej soft, troszeczkę bardziej rockowo. E, dużo fajnych, znanych kawałków. Bawcie się Państwo jak najlepiej. Zapraszamy wszystkich właścicieli tych mechanicznych rumaków również. Subdivision.
Chodzisz głodny, zdzierasz buty. Znów wyglądasz dziś jak skuty. Od rana już tak chodzisz sobie. Może za następnym rokiem spotkasz kogoś, znajdziesz to, co odmienić może twój los. Odmienić twój los. Parę złotych masz wszystkiego. Reklam wystaw pełno tego. Wyciągasz ostatniego feta. Nawet nie masz już co sprzedać. Kto inny skoczyłby na ślub. Ty masz do przejścia następny róg. Następny róg. Masz do przejścia następny róg. Masz do przejścia następny róg.
Masz do przejścia następny róg. Masz do przejścia następny róg. Gdzieś w mieście chciałbyś się zahaczyć, być zwolnień albo paczki stracić. Potem inni patrzą się, po czym mówią, nie ma mnie. To inny skoczyłby na sznur. Ty masz do przejścia następny róg. Następny róg. Masz do przejścia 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 następny róg. Ty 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 masz do przejścia następny róg.
Dziękujemy, pozdrawiamy i w w w kropka polska scena rockowa U S A kropka com.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Zapraszam. Cześć!